Cześć, oglądacie kanał Trasa na jutro.
W swych wędrówkach przeszłyśmy wiele miast, wiele mórz i rzek, wiele gór wśród gwiazd. Ale miasto, o którym śpiewamy dziś, milsze jest, bo z nim wiążą się nasze sny. Ale miasto, o którym śpiewamy dziś, milsze jest, bo z nim wiążą się nasze sny. Batumi, ech Batumi, herbaciane pola Batumi, cykadami dźwięczący świt, świadkiem był szczęścia chwil. Batumi, ech Batumi, herbaciane pola Batumi, cykadami dźwięczący świt, świadkiem był szczęścia chwil.
Cześć. Chcieliśmy wam powiedzieć o niezbyt fajnym momencie w podróżowaniu, a mianowicie momencie, w którym psuje się pogoda.
Przyjechaliśmy do Batumi, do ogrodu botanicznego, który jest przepiękny. I kiedy chodzi się jego ścieżkami, można zrywać z drzew owoce, dojrzałe i soczyste w słońcu.
No.
Niestety można je zrywać w październiku.
No i w słońcu, a dzisiaj nie ma słońca, tylko jest deszcz i 8 stopni.
Podróże są super.
Wpyte po prostu, nie?
We're kids in Toyland. Wanna touch everything around us. I'm gonna get mad. Wanna stay till the end of times. Will you try? Will you try to cross the line? Do, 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 do. Now that we're all together, it's
Jesteśmy w miejscowości <laughs> Jesteśmy w miejscowości Makunscheta. Jest tutaj most i wodospad.
I'm starving right now. Wanna bite everything around us. Don't need a way back. Wanna stay till the end of times. Will you try? Will you try to cross the line? Do, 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 do. Now that we're all together, it's alright.